W dzisiejszych czasach często większym problemem niż nawet posiadanie pieniędzy jest zdecydowanie, na co je wydać. Podjęcie decyzji, na co wydać pieniądze, jest naprawdę trudne. No i tak naprawdę importerzy, polscy importerzy robią wszystko, by nam, użytkownikom i pasjonatom motocykli, ten temat jeszcze bardziej utrudnić. Wyobraźcie sobie, że firma Motor-LAND, która jest dystrybutorem krajowym takich marek jak Benelli, jak Kymco, jak Keeway, jednocześnie sprowadza też do Polski renomowane, chyba najlepsze na świecie łańcuchy napędowe DIT, zębatki Sunstar i bardzo dużo różnych renomowanych innych części, na przykład części hamulcowe firmy Braking. Ma zamiar wejść w nową markę, markę chińską, chińskich motocykli enduro, crossowych, firmę Zuumav. Na pewno o niej nigdy nie słyszeliście, bo ta marka w 2010 roku została założona. Tą iskrą do powstania nowej firmy, nowej marki była chęć po prostu właściciela, założyciela do stworzenia czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie ma na rynku. No i tak powstała chińska firma Zuumav, która chwali się na swojej stronie internetowej tym, że wykorzystuje sprzęt, osprzęt, komponenty marek renomowanych, no a swoje konstrukcje napędza chińskim, bo chińskim, ale też jakże renomowanym silnikiem firmy Zongshen. Zongshen to jest korporacja, która jest warta miliardy w tym momencie, pracuje w niej 18 tysięcy ludzi i produkuje silniki do naprawdę wielu, wielu motocyklowych marek, więc współpraca firmy Zuumav akurat z tym producentem jest absolutnie jak najbardziej rzeczą dobrą. Przed nami i przed Wami są dwa motocykle tej nowej firmy. Jest to NC300 i NC450. Motocykle bardzo, ale to bardzo podobne. Można powiedzieć, że są to bliźniacze konstrukcje, skierowane jednak do mniej zaawansowanego i bardziej zaawansowanego użytkownika. Czym się różnią? Różnią się głównie, jak i nie przede wszystkim, silnikiem. Silnik, co prawda, też jego konstrukcja jest taka sama, ale różni się pojemnością przede wszystkim i mocą. Tutaj mamy 300, tu jest 450. Moc tych motocykli to jest 31 koni i 47 koni aż, więc to jest całkiem, całkiem sporo. I 30 Nm w 300 oraz 40 Nm w 450. Jest to całkiem, całkiem sporo. No i te wartości na papierze robią naprawdę fajne wrażenie. Dodatkowo motocykle te oparte są na stalowych ramach, które zapewnią sztywność tej całej konstrukcji.
Na stronie internetowej producent chwali się, że zastosował renomowane zawieszenie firmy KKE. Ja dowiadywałem się, czy ktoś w Polsce, kto zainteresuje się motorsportem, nawet ściga się w motorsporcie, zna to zawieszenie. W Polsce nie jest ono znane, no ale sprawdzimy, czy jest ono rzeczywiście renomowane. Silniki zasilane są gaźnikami, nie ma tutaj wtrysku paliwa, jest tylko elektroniczny zapłon. 450 wyposażona jest w gaźnik japońskiej firmy Mikuni, więc jest tutaj całkiem nieźle. Mamy też aluminiowe wahacze w obu tych konstrukcjach, one są nieodlewane, a kute, to też jest ciekawostka. Tylne zawieszenie jest na kiwaczkach, wydechy ze stali kwasowej z tak zwanym, jak tu widzicie, powerbombem. Wygląd tych motocykli przywodzi na myśl KTM-y. Wydaje mi się, że to jest prawie że ściągnięte z EXC konstrukcji. No, wygląda to bardzo podobnie wraz z przezroczystym zbiornikiem paliwa. Oczywiście tutaj w 450 ten zbiornik jest z takiego garba ma, 300 tego nie ma i KTM-y też tego nie mają, ale zbiornik 300 jest bardzo, bardzo podobny do KTM-a. W ogóle kształt tych motocykli jest bardzo do konstrukcji europejskich zbliżony. Mamy dorosłe koła, że tak powiem. 21 cali z przodu i 18 z tyłu. To pokazuje łącznie z reflektorami, że są to bardziej motocykle enduro niż cross, choć można też po wyjęciu z paczki, tak jak przychodzą one w kartonie, nie montować tutaj reflektora, tylko zamontować pole numerowe i wtedy mamy taki motocykl, który patrząc na niego wygląda absolutnie jak motocykl crossowy. Ciekawostką w tych konstrukcjach jest to, że one różnią się wagowo tylko i wyłącznie o kilogram. I z tego, co doczytałem, to właśnie ten kilogram różnicy wywodzi się z silnika. Po prostu 450 jest o kilogram cięższa. Mamy tutaj do czynienia z 119 kg motocykla gotowego do jazdy w wersji 450 i 118 kg w wersji 300. Nie odpowiem Wam jeszcze na pytanie, czy te motocykle warte są swojej ceny, ale mogę Wam tę cenę podać, bo ona też jest dużą ciekawostką. Biorąc pod uwagę na to, jak zdrożały motocykle i jak za motocykle tak prezentujące się, oczywiście renomowanych europejskich firm trzeba zapłacić, a tam to już idzie grubo w okolicach 50, a nawet ponad 50 tysięcy złotych. Za 450 musimy położyć 19 900 złotych, a za 300 16 900 zł, więc to są naprawdę, ale to naprawdę dobre pieniądze. Pytanie, czy te motocykle są warte swojej bądź co bądź bardzo atrakcyjnej ceny. Postaram się to sprawdzić, odpowiedzieć Wam na to pytanie i tak się akurat stało, tak się akurat złożyło, że właśnie na ten tor, na tor w Białołęce, niedaleko mojego domu, przyjechali czołowi zawodnicy Mistrzostw Polski Motocrossu. No i zobaczymy, co oni też powiedzą na temat tych motocykli. To co? Jeździmy! Wśród kanadyjskiej nawłoci na polskiej ziemi mówimy o chińskich motocyklach. Sprzęty no, spisały się. Nie jest wszystko idealnie, nie jest wszystko super, ale siódme poty ze mnie wycisnęły. Dodatkowo ręce mi się aż trzęsą ze zmęczenia, spuchnięte przedramiona. Muszę się przyznać, że mimo tego, że mam 250 enduro w swoim posiadaniu, własnym posiadaniu i powinienem nią jeździć, to do tej pory jeszcze w tym roku nie znalazłem czasu, aby zrobić sobie taki prawdziwy trening i dzisiaj te jazdy były moimi pierwszymi jazdami w tym sezonie. Ostatni raz jeździłem bodajże w listopadzie na motocyklach właśnie takich, nazwijmy to, wyczynowych enduro. No i jakie wnioski? Pojeździłem zarówno ja, jak i zawodnicy, no i mamy wnioski bardzo podobne. Zacznijmy może od plusów. To, co widać, o czym już mówiłem, to design, ale on przekłada się na to, że bardzo fajnie trzyma się te motocykle nogami i można bardzo fajną pozycję na tym motocyklu utrzymać. Pozycję agresywną, pozycję dającą pełną kontrolę nad motocyklem. Ciekawostką jest to, że dużo lepiej trzymać kolanami i ogólnie rzecz biorąc tak ergonomicznie prezentuje się bak w 300, który jest mniejszy niż bak w 400, który jest taki obły, wystający, szczególnie w tej sekcji tutaj przy kolanach dolnej, więc myślę, że popularnym tuningiem może być przekładanie baku z 300 do 400, bo to jak najbardziej będzie pasowało, tak mi się wydaje przynajmniej. Z plusów jest to na pewno silnik.
Jeden i drugi. Silniki są bardzo żywiołowe, bardzo fajnie reagują na gaz. Mimo tego, że zasilane gaźnikami, to pracują bardzo równo, są takie fajnie responsywne. Skrzynia biegów i w jednym, i w drugim działa naprawdę bardzo dobrze. Fajne operowanie sprzęgłem. To jest kolejny plus. Następna rzecz to hamulce. Hamulce dobrze dozowalne, fajnie wyczuwalne, no i mocne. Myślę, że to też jest plus, duży plus tego motocykla. Patrząc dalej na nie, kolejna rzecz to waga. 118 kg 300, 119 kg 450 sprawiają, że bardzo łatwo te motocykle utrzymać w zakręcie. Fakt, nie są to wyczynowe sprzęty spod znaku KTM-a, GasGasa, Husqvarny, czyli tak naprawdę wszystko z rodziny KTM-a, o czym teraz mówię, czy japońskich sprzętów, że właśnie 250, 350 to jest waga w okolicach tam 100-105 kg, może 108. No tutaj jest trochę ciężej, ale tego naprawdę nie czuć. Szczególnie jeżeli ja ostatnio jeździłem też w terenie swoją Aprilią Tuareg, no to ten motocykl jest prawie dwa razy lżejszy i na tym obiekcie, na którym też właśnie przejechałem się Tuaregiem i potem przejechałem się tymi motocyklami, no to jest wiadomo, absolutna przepaść, więc dla mnie waga jest absolutnie akceptowalna i na plus. Bardzo długa kanapa, można przysiąść na tym motocyklu i bardzo do przodu dociążyć przednią część motocykla, dociążyć przednie koło, szczególnie w zakręcie i szczególnie w 300. Tutaj wraca temat tego obłego baku w 450. No i kanapa jest na tyle długa, że jeżeli chcemy zwiesić się z motocykla gdzieś wjeżdżając w piach, czy przy jakimś skoku odciążyć przód, dociążyć tył, jak najbardziej możemy to zrobić. Stalowa rama, wiadomo, mogłaby być aluminiowa, no ale nie za tę cenę, więc wydaje mi się, że to nie jest żaden wielki minus. Przechodząc do minusów, troszkę ich jest. Największym przewinieniem tych motocykli jest na pewno ich przednie zawieszenie. O ile do tyłu nie można się przyczepić, to przednie zawieszenie jest po prostu zbyt miękkie, szczególnie na takiego chłopa jak ja, 95 kg ważone wczoraj, plus ten osprzęt, no to jest na pewno ponad stuwa. Chłopaki, którzy jeździli tymi motocyklami, profesjonaliści lżejsi ode mnie, też powiedzieli, że tutaj to zawieszenie powinno być z sprężynami twardszymi, ze sprężynami progresywnymi. Nawet podpowiedzieli taką rzecz, że można byłoby trochę więcej tutaj oleju dolać, żeby w zawieszeniu ta poduszka powietrzna zmniejszyła się i żeby to zawieszenie stało się bardziej twarde. Wiadomo, to jest pole do popisu, żeby móc po prostu kombinować z tym motocyklem dalej. Największym minusem tych motocykli, a tak naprawdę 450, to jest z kolei brak możliwości ustawienia w tym momencie dźwigni zmiany biegów, która jest po prostu za nisko. Jeżeli chcemy ustawić dźwignię zmiany biegów wyżej, to ona już jest za wysoko i haczy o dekiel silnikowy, więc musi być za nisko ustawiona, przez to bardzo trudne jest w butach enduro zmieniać po prostu biegi, więc tak naprawdę na obiekcie takim torowym, jak ustawimy sobie dwójkę czy trójkę, to przydałoby się na tym biegu jechać, co jest no, niemożliwe do jeżdżenia dla profesjonalisty. Co chłopaki powiedzieli o tych motocyklach? Na pewno nie są to motocykle dla nich. Jeżeli jesteście wyczynowcami lub chcecie jeździć naprawdę, ścigać się z kolegami, z samym sobą, skakać dalekie hopy i wyciskać coraz lepsze czasy na okrążeniach danego obiektu, po którym się poruszacie, na którym trenujecie, to nie są motocykle dla Was. Jeżeli natomiast jesteście amatorami, którzy jeżdżą raz w miesiącu motocyklem, dwa razy w miesiącu, trzy razy w miesiącu, raz w tygodniu w sposób spokojny, uczą się dopiero jazdy, próbują się nauczyć tych właśnie dobrych nawyków, nauczyć się tego, kiedy dociążać przednie koło, kiedy je odciążyć, kiedy odkręcić gaz, kiedy hamować, wyczuć punkt właśnie hamowania, kiedy składać motocykl, jak składać motocykl w zakręt. Wydaje mi się, że te motocykle, a szczególnie 300, bo do 300 zapałałem takim większym uczuciem, to jak najbardziej się te motocykle w tym sprawdzą. 450 trochę ma taki problem z tożsamością, bo jeśli chodzi o cały pakiet tego motocykla, to już nawet nie czepiając się baku i tych dźwigni zmiany biegów, no to jest to podstawowy motocykl na europejskie warunki z podstawowym osprzętem, a z silnikiem, który jest naprawdę mocny i już trzeba coś umieć, żeby z tego silnika skorzystać i ten silnik po prostu kręcić na maksa. No i myślę, że osoba, która będzie panowała nad 47 końmi tego motocykla, no to już potrzebowałaby czegoś więcej. Natomiast 300 ze swoimi 30 końmi, 31 koni dokładnie, jest idealnym kompromisem według mnie między właśnie motocyklem dla zawodnika, zawodowca, a motocyklem dla początkującego. Nie jest to taki typowy, brzydko mówiąc, chamski Chińczyk z rurek zespawany, który wygląda źle, który ma silnik chłodzony powietrzem, który jakoś tam jeździ, odpalany jest na kopajkę i jest to po prostu taki tani, tani, motocyklowo podobny produkt. O tym motocyklu absolutnie tego nie można powiedzieć. Jest to fajny sprzęt, który już dobrze jeździ, dobrze wygląda i pozwala na wiele. Natomiast wiadomo, że jeszcze nie jest motocyklem dla zawodnika i na pewno nigdy nie będzie, mimo jakichś tam rzeczy, które można w tym sprzęcie stuningować. Przez wszystkie Na wszystkie sprzęty patrzymy zawsze, my jesteśmy w Polsce, więc nie mamy nie wiadomo jakich pieniędzy na motocykle, przynajmniej większość z nas, a ci co mają, no to gratuluję im serdecznie. To patrzymy przez pryzmat pieniędzy na motocykle. No i tutaj patrząc na to przez pryzmat właśnie kaski, mamy za ten motocykl 16 900 zł. To naprawdę nie jest dużo i to są pieniądze. Ja się śmieję teraz, bo nasz rząd nas oszukuje, że mamy tam kilkanaście procent inflacji. To jest absolutnie nieprawdą. Inflację to mamy 100-procentową, wszystko jest dwa razy droższe i moje prywatne powiedzenie jest takie, że to, co teraz kosztuje 1000 zł, to jest tak naprawdę 500 zł, bo to jest taka wartość pieniądza, więc popatrzcie, ten motocykl 17 tysięcy to jest tak naprawdę 8,5 tysiąca. To nie jest dużo. <laughs> No ale cóż, żarty na bok. Myślę, że to nie są duże pieniądze za ten sprzęt i jak najbardziej można byłoby z tego motocykla skorzystać właśnie przy takich pierwszych krokach, przy nauce. Bardzo się z 300 polubiłem i uważam, że jest to motocykl, którym spokojnie, gdybym nie miał swojego KTM-a, mógłbym na nim jeździć, ale wiadomo, oddałbym go do serwisu zaufanego, do gościa, który ogarnia bardzo dobrze off-road. Znam takiego, Karaluch, pozdrawiam Cię, nasz mechanik z instalatorów. On na pewno by tutaj ten motocykl dostał w swoje ręce, porozbierał, poregulował, podotykał tam, gdzie trzeba i na pewno ten motocykl jeździłby dużo, dużo lepiej niż wyjęty z pudełka i po prostu złożony przez serwis tak, żeby był zrobiony. On potrzebuje takiego troszeczkę dotknięcia, takiego tuningu profesjonalisty. No i cóż, tyle. Ja jestem bardzo zadowolony. Dziękuję firmie Motor-Land, która pozwoliła mi pojeździć tymi motocyklami. Przypomniała mi się jeszcze jedna wada. Właśnie, firma Motor-Land, łańcuchy DID. Łańcuchy. Łańcuchy są tutaj w tych motocyklach bezoringowe i no, tu po jednej sesji treningowej zawodowca łańcuch w 300 to już naprawdę wisiał, więc wydaje mi się, że do takiej amatorskiej jazdy tutaj trzeba założyć jakiegoś wzmacnianego DIDa na X-Ringu i będzie to łańcuch wieczny, starczy na 2-3 lata spokojnej jazdy. I to jest kolejna rzecz, którą trzeba byłoby w tym motocyklu właśnie dotknąć, delikatnie, delikatnie zmienić i będzie ok. A kolejny plus jeszcze, patrzcie, ciągle mi się coś przypomina. Fajnie, że ma kopajkę, ale ma też, bo to co widzicie, ma też rozrusznik elektryczny. No i tu się pojawia z kolei minus, bo mi się nie udało, mimo tego, że ciepły był ten silnik, jest dzisiaj gorąco, odpalić go z kopajki, bo z rozrusznika on musi zakręcić 3-4 razy, ła, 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 żeby dopiero ten silnik zapalił, więc wątpię, żeby ta kopajka by się komuś przydała, czy za każdym razem przydawała, raczej to jest taki element wizualny i bardzo, bardzo awaryjny, jeżeli nam się po prostu ten motocykl jakoś przewróci, nie będziemy mogli go odpalić, może zużyje się Wykończy się akumulator, no to wtedy można spróbować z kopajki, ale ogólnie jak mamy elektryczny rozrusznik, to z elektrycznego musimy go odpalać. I tyle. No cóż, żegnam się z Wami. Teraz już naprawdę dziękuję bardzo firmie Motor-LAND, która dała mi te motocykle do testów. Nawet przywiozła te motocykle tutaj na ten tor na Białołęce. Ja nie miałem daleko. Motocykle przyjechały mi pod nos. Przejechałem się swoim Tuaregiem w ten piękny, słoneczny dzień, więc dzień jak najbardziej zaliczony. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć!